Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym przedstawić Państwu i skierować Waszą uwagę na nową pozycję w wydawnictwie kobiecym. Pozycję oczywiście poświęconą tarotowi. Barbara Moore, Magia Tarota. Bardzo piękna, bardzo praktyczna książka, napisana prostym, przystępnym językiem. Są tutaj opisy i wielkich, i małych arkanów. I cóż, najkrócej rzecz ujmując powiem tak, jeżeli Państwu odpowiada sposób, w jaki ja przedstawiam karty Tarota, to również książka Barbary Moore, Magia Tarota, przypadnie Państwu do gustu. To jest fajne kompendium wiedzy, które pozwoli Wam zacząć i zainteresować się tarotem na nieco głębszym poziomie. Cudowna rzecz, zwłaszcza dla osób, które nie mają jeszcze wielkiego doświadczenia. Wydawnictwo kobiece po raz kolejny trafiło w dziesiątkę, wybierając publikację poświęconą tematyce tarotowej. Panie, cudowne panie z wydawnictwa kobiecego serdecznie pozdrawiam, a Państwu polecam tę książkę. Pozdrawiam ciepło. Pa!